My childhood days, oh Lord, many, many long years ago. Now with the spirit.
Nazywam się Jacek Łukasiewicz, jestem szefem działu CAD w Arrinera Automotive. No i zajmuję się właśnie jakby technologiczną częścią poszycia samochodu i zespoleniem tego wszystkiego w komputerze.
Samochód, którego tak naprawdę jeszcze nie ma, no nie ma na polskich drogach, ale chyba największa ciekawostka tych targów i najbardziej oczekiwana, prototyp. Na jakim jesteście etapie? Co może pan już ujawnić, jeżeli chodzi o ten również z tego, co słyszałam, pożądany już samochód?
Tak, jak najbardziej. To znaczy w tym momencie ten samochód, przy którym stoimy, to jest samochód nasz testowy. On teraz ładnie wygląda, natomiast generalnie jest to niejako, powiedzmy, taki mur roboczy, gdzie testujemy zawieszenie, aerodynamikę, odprowadzenie ciepła z tego samochodu, no wszystkie takie niezbędne dla nas do dopracowania jeszcze elementów, które musimy zrobić. Natomiast szykujemy się w ten sposób, żeby w tym roku był po prostu już skończona wersja wyścigowa, która pozwoli nam jakby przetestować wszystkie elementy i jakby umożliwić wypuszczenie właśnie wersji 33, czyli to jest ta limitowana edycja, która będzie jako pierwsza drogowa wersja wypuszczona, a później już docelowo jako do małoseryjnej produkcji.
A 33 to też liczba tych samochodów, które będą wypuszczone z fabryki. Chętnych podobno jest znacznie więcej już teraz.
Tak, zdecydowanie. No, z tego co wiem, to jest teraz na dzień dzisiejszy około 200 osób chętnych do zakupu tego samochodu. Tak, i 33 to jest i liczba samochodów, które chcemy wypuścić, tych pierwszych, które będą na wersję, jako wersja drogowa. Z tym, że jest to limitowana wersja, nie będzie już więcej takiej wersji. I tam będzie zupełnie inny silnik, ponieważ tutaj do testów mamy dużo słabszy silnik, który nam służy właśnie do testów. Tak samo w wersji wyścigowej jest to około 400 konny silnik. Natomiast w tym momencie jesteśmy w fazie testów, jeżeli chodzi też o silniki do wersji T33. Między innymi jest to silnik 800 konny, wolnossący, także no to jest taka jednostka dosyć nietypowa, bo bez żadnego dodatkowego wspomagania jak turbo czy kompresor. Z tego względu ciekawe. Natomiast są jeszcze też dwie wersje silnikowe, które chcemy przetestować właśnie już do wersji 33. Wszystkie mniej więcej oscylują w tym przedziale mocy około 800 koni.
W momencie projektowania takiego samochodu zbiera się marzenia wszystkich ludzi i próbuje się włożyć wszystko to, co jest najbardziej pożądane w samochodach, w motoryzacji.
Tak, jak najbardziej, aczkolwiek trzeba pamiętać, że to nie tylko są marzenia, bo <laughs> każdy z nas, każdy w zespole dochodził do tego, że do tego punktu, co teraz jesteśmy, no bardzo ciężką pracą. W sensie Włącznie z dużymi wyrzeczeniami i każdego to było rzeczywiście marzenie. To nikt się tu nie znalazł z przypadku.
Na koniec zapytam o konkret. Kiedy te 33 sztuki wyjadą z fabryki, kiedy będziemy mogli je zobaczyć?
Znaczy tak, jest to przyszły rok, aczkolwiek tutaj też jest sporo uzależnione od tego, jak wyjdą, jakby jak się skończą testy, jeżeli chodzi o wersję sportową, no, która jakby będzie też mówiła o tym, czy rzeczywiście, nie wiem, dany silnik, dane skrzynia biegów, zestrojenie samochodu będzie nam odpowiadało i kiedy to dokładnie będzie. Natomiast jest to przyszły rok w 100%.
To miało być ostatnie pytanie, ale jeszcze jedno. Ile?
<laughs> Tak, no dużo. <laughs>
To się domyślam.
Natomiast no, myślę, że jeżeli chodzi o wersję 33, no, na pewno nie jest to kwota powiedzmy mniejsza niż 500 tysięcy, natomiast jest to de facto, myślę, no sporo, sporo więcej. Myślę, że mówimy raczej o milionie wzwyż.
No dobrze, no to my pozostańmy w sferze marzeń, będziemy śledzić. Może kiedyś nas zaprosicie na test. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Old country wagon, oh, would fill, oh, Lord, oh, would fill. Well, we start out.